Ta duma. Poczucie dorosłości. Zadowolenie. Zdobycie pozornej wolności. Tryskająca euforia z nas zdaje się nie mieć końca, gdy po zdaniu egzaminu pierwszy raz wsiadamy za kółko. A potem brutalnie konfrontujemy się z rzeczywistością. Wariatów na drogach niemało, to prawda. Zastanawia mnie tylko, dlaczego nagonka sprowadza się tylko na kierowców.
Gdzie ja kurwa jestem?
Żadna wina przepisów popierdolonych jak sanki w lato. Żadna wina złego stanu infrastruktury, gdzie łata się już łaty łat. Żadna wina systemu zdawalności, gdzie ośrodki uczą nas jak zdać, a nie jak jeździć. I przenigdy żadna wina pieszego. Zawsze jest świętą krową na ulicy. Jego głupota nie podlega karze, a więc tatuś Grzybek miał rację. Katolików prawo nie obowiązuje.
Jak jeździsz, kurwa?
W każdym człowieku, kiedy wsiada za kółko, otwiera się czeluść piekła, a wszystkie demony dotychczas skrywane są uwalniane na światło dzienne. Wszyscy są wściekli. Na wszystko. A już szczególnie na tych skurwiałych rowerzystów. Kto by się nie wściekł na widok tępej pizdy blokującej cię jeżdżąc tym swoim składakiem od krawędzi do krawędzi, gdy tobie akurat się spieszy.
Kurwa macie, pane kurwa korki, ja pierdolę. Kurwa, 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 kurwa.
Na drogówkę, gdzie pracują niedorajdy życiowe, czyhające tylko aż przekroczysz te 5 kilometrów w terenie zabudowanym, a sami zapierdalają jak na autostradzie. Na fotoradary, których jest prawie tak wiele jak kościołów, czy choćby na te przeklęte korki.
Kurwa jedzie od pasa do pasa, ja pierdolę. Kurwa mać. Pierdoleni rowerzyści.
Ścieżek rowerowych jak na lekarstwo, buspasów prawie w ogóle. Do tego poczucie, że jest się królem drogi. Czasem mam wrażenie, że większość osób przed wejściem do auta wyjmuje sobie mózg. Tak na wszelki wypadek.
Kurwa więcej was, więcej, ja pierdolę.
Jeśli mam być szczery, nie ufam kobietom za kółkiem. Do tej pory z czystym sumieniem poznałem jedną kobietę, która mogę stwierdzić, że umiała jeździć. W sumie, gdyby kobiety nadawały się do prowadzenia pojazdów, zawód kierowca miałby też formę żeńską.
Zmień się. Zmień się. Zmień się, kurwa, chuju, zmień się. No.
Każdy jeździ jak chce, to prawda znana nie tylko kierowcom i za specjalnie mnie to nie dziwi. Jak można wymagać od społeczeństwa, by jeździło tak samo, gdy średnio co 10 lat zmienia się w pizdu wszystko? Większość kierowców zdawała prawko jeszcze za komuny i od tego czasu ani razu nie musieli przebadać się, ani nawet przestudiować na nowo przepisów. Co za absurd.
Pierdolone kurwa słońce, ja pierdolę.
Część teoretyczna powinna być co 5 lat odnawiana, a praktyczna co 10. A skoro przy tym jesteśmy, to w dupie mam, że według statystyk w Polsce jest najtrudniej zdać egzamin ze wszystkich krajów Europy. Jak dla mnie wciąż za łatwo.
Pierdolone progi zwalniające, ja pierdolę.
Tak, to prawda, że aby zdać praktykę, niekiedy trzeba mieć wyjątkowego farta. No bo to, czy zdamy, tak naprawdę tylko gdzieś w 30% zależy od naszych umiejętności. Reszta to czysta forma przypadku i humorku egzaminatora.
Kurwa, szkoda, że nie więcej tych znaków. Ciekawe, kto to w ogóle czyta.
No ale część teoretyczna to czysta pamięciówka, czyli jak każdy sprawdzian szkolny. Aby zdać i zapomnieć, nierzadko nawet nie zagłębiając się w treść.
O, dziękuję. Stoją, kurwa, będę już gdzieś jak zwykle, ja pierdolę.
No i potem mamy te ciamajdy, które przez skrzyżowanie równorzędne nie umieją przejechać. Nie to, że jestem wzorowym kierowcą, nawet nie lubię jeździć. Prawko zdałem dopiero za drugim podejściem i wiem, że wielu z was w tym momencie chciałoby mnie zlinczować, bo właśnie wróciliście z Wordu po zapisaniu się 9. raz na egzamin. To nie jest tak, że się nie nadajecie. Jedni szybciej się uczą, inni nie. Widocznie te 30 godzin lekcji to dla was było za mało, bo tego da się nauczyć.
Widziałem na drodze dziurę, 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 dziurę.
Dlaczego chciałbym, aby próg był jeszcze trudniejszy? To proste, bo to nie jest zabawa. Wyjeżdżając z garażu nie jesteście odpowiedzialni tylko za siebie. Jesteście odpowiedzialni za wszystkich.
Uwaga, droga w złym stanie technicznym. No kurwa, nic nowego.
I jak zainteresowany pan?
Nie, wstrzymam się jeszcze z tym kupnem. Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Bardzo dużo osób narzeka na to, że jest wielu popierdolonych kierowców. Tak, to prawda, wszyscy dobrze wiemy o tym, że jest multum wariatów, idiotów, kretynów czy dzieci, którzy chcą się po prostu pochwalić tym, że przed chwilą zdali kurwa prawo jazdy, ale wszyscy kierowcy dobrze o tym wiedzą, że piesi zachowują się jak święte krowy kurwa na jezdni, nie patrzą na nic, stwarzają większe zagrożenie dla nas niż nawet dla siebie. Podczas jazd na nagrania mieliśmy masę sytuacji, gdzie piesi występowali w roli głównej. Niektóre nawet zarejestrowały nasze kamery. Przykładowo tutaj widzimy, jak staruszek podjeżdża na rowerze do przejścia dla pieszych, schodzi, patrząc się cały czas w naszą stronę, widząc nasz samochód, który jedzie ze stałą prędkością, zamierza wejść na przejście dla pieszych. Mniej więcej my znajdowaliśmy się wtedy 10 metrów od przejścia, jadąc jakieś 60-70 na godzinę. No. Na tym nagraniu z kolei widzimy, jak kobieta przebiega przez przejście dla pieszych, kiedy my mamy zielone, a ona ma czerwone światło. Mimo wszystko nie przeszkadza jej to światło się wpierdolić i zapierdalać przez całą długość pasów. No bo kurwa, czemu jej? Jej nie wolno? No śpieszy jej się, nie może chwilę poczekać. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że zarówno my, jak i każdy inny kierowca, jeżeli znalazłby się w tej sytuacji i nie daj Bóg by się coś kurwa stało, wina byłaby po naszej kurwa stronie oczywiście. Jedyne co nas ratuje to to, jeżeli by pieszy był pod wpływem alkoholu, a <clears throat> no to niestety rzadko się zdarza. Przypomnijmy, że piesi mają obowiązek upewnić się, czy jest możliwość bezpiecznego przejścia przez jezdnię. Nie wchodzić na jezdnię bezpośrednio przed nadjeżdżający pojazd, nawet na przejściu dla pieszych. Nie wchodzić na jezdnię za tak zwanego pojazdu, szczególnie dotyczy to autobusu w rejonie przystanków bądź innej dużej przeszkody. Nie wybiegać na jezdnię, tylko spokojnie wchodzić na przejście dla pieszych. Przechodzić przez jezdnię bez zwalniania i zatrzymywania się bez uzasadnionej potrzeby. Przekraczać jezdnię tylko w miejscach do tego wyznaczonych. Tak więc kurwa przestańcie się zachowywać jak panowie tych dróg, bo nie jesteście kurwa i my będziemy ciągnąć tą odpowiedzialność, jeżeli wam się kurwa coś stanie przez waszą kurwa głupotę. Dziękuję, do widzenia.